No dobra, no to dzisiaj spróbuję przejść wszystkie cztery noce w FNAFie jedynce. To jest plan. Tak.
Hello? Hello, hello?
Jakiś taki cichy jest.
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Od razu lepiej.
Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. Uh, you'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. Uh, It's kind of a legal thing, you know.
Chyba w pierwszej nocy nic się nie będzie działo.
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical
Od razu lepiej. W pierwszej nocy chyba się nic nie będzie działo, więc to chyba tylko na przeczekanie. A jednak nie. Jednak się rusza. Okej.
Do I blame?
Nie wiem, rozejrzę się po okolicy. Um, przyznam, tego się nie spodziewałem, że w pierwszej nocy będzie biegał Foxy. A znowu jak tak zrobię, to będzie tak? No? Okej. Nie spodziewałem się tego, przyznam. A czy jak dotyk się zbliży, to też tak będzie? Tak, też tak będzie. Okej. Teraz już bez wychylania yy, i miotujemy go. Dobra.
A tutaj coś w tym pokoju jest? Pizza. Nie, nie, nie do otwierania. To? Też nie. Nie wiem, co mam tym kubkiem zrobić. Nie chcę się po to wychylać. No to... Czekam. Mogę sobie papierem porzucać. Coś tu jeszcze jest?
Da da dum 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 da dum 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 diddly dum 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 dum.
On się fajnie rusza.
But then there was the bite of eighty-seven.
Nadal gada. Gada trochę. Nie, dziękuję, nie chcę się z tobą. Nie chcę za tobą podążać. Ani. Czy to jest normalne, że on tak się jakby daleko rusza pierwszej nocy? Eee, jest za drzwiami. Nie? Nic. Dobra.
Cześć. Nie chcę się wychylać. Okej. Hm. Widzę cię. To się podwyższa. O. Straszliwie są ruchome te animatroniki pierwszej nocy. No to została jeszcze tylko godzinka i będzie pierwsza noc z głowy. Nie przypominam sobie, żeby Foxy się ruszał pierwszej nocy. No i pierwsza noc za mną. I jeszcze tylko cztery. To teraz druga. Nie gadaj mi tu.
Albo pogadaj Bonnie.
Enough, Freddy himself doesn't come on stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights. Uh, there are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors.
To jest on?
So if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
Chyba tak.
Uh, you might only have a few seconds to react. Uh, not that you would be in any danger, of course. Uh, I'm not implying that. Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched. I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control. Uh, talk to you soon.
Hmm. W ogóle to jest jedna część FNAFa, w której się da wyłączyć wiatrak. I czy on coś zmienia? Ciężko stwierdzić. Hmm. O! Ktoś tu za chwilę będzie biegł. Ale już wiem, żeby się nie wychylać, bo to się dla mnie źle skończy. Nie wiem na, nie wiem na kogo się patrzeć.
Dobra, nadal tam jest. Ona tutaj nadal stoi? Już od początku tak stoi. Dobra. Mogłem tego nie mówić, bo, bo teraz tu przyszła, przyszła.
Da da dum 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 da dum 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 dum.
On się mógł ruszać w drugiej nocy? Nie kojarzę. Ale ciebie już bardzo dobrze kojarzę. No stoi tutaj. No jeszcze tylko godzinka. Nie zdążysz. Nie ma szans. No i pięknie. Mówiłem, że nie zdąży. Trochę taki wytrzeszcz ma, ale fajna zabawka.
Would you like to hear a funny fun fact? One of the previous development teams made a hilarious mistake, one that may or may not have resulted in an undesirable anomaly entering the game's code. Please accept that statement as our full legal disclaimer and absolution of responsibility and potential harm to you.
Super, że mi to powiedziałeś. No to noc trzecią. Tutaj już się chyba ruszają wszyscy. Tak już pełnoprawnie.
Mam nadzieję, że się uda. Znaczy, jakbym rzucił, to by... Nie. Myślałem, że mu ten, że kliknąć w nos i będzie... No. Wszyscy wiedzą, o co chodzi. Szybko się tutaj ruszają. Jest dopiero pierwsza. Hmm, hmm, hmm. Siema. Widzę cię. Możesz? Tak. Iść sobie? Mój prąd żerasz. O, dzięki. Hmm. Hmm. Kolejny papier. Nie idę po niego. Ty znowu tu? No i Freddy się już ruszył. Hmm. Znowu cię widzę. Bliska, tylko nie biegnij, bo... Jedna para drzwi? Hmm. Nieważne.
Ty znowu tutaj? Tak, znowu tutaj. A tu Freddy. Chyba. Znowu? Ta Chica się na mnie jakoś uwzięła i to tak... Naprawdę. No i znowu, tylko godzinka. O, Freddy. To chyba on. Katastrofa. Chyba już mnie nie zdążę zaatakować. Freddy i Chica w jednym. Dobre. Można to, można to nazwać Chicozaurem? O, no i pięknie. I na tej nocy sobie dzisiaj zakończę. W następnym odcinku zrobię kolejną noc. I jeszcze kolejną. A w jeszcze kolejnym odcinku zrobimy FNAFa dwójkę albo trójkę.
What it really means to live life golden.
No to
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden.